Siema, siema, tutaj Polish Gamer i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Tak jak obiecałem, właśnie dzisiaj zrobimy sobie dwie misje, czyli wygraj 3 razy zadyma i zadaj 100 tysięcy obrażeń na gorącej strefie, więc lecimy z pierwszą gierką na zadymie. Jutro spodziewajcie się odcinka z Clash Royale i może z Brawl Stars jeszcze jak zdążę. Dobra, więc lecimy, mamy Penny i Brocka. Nie, jutro chyba będzie tylko jeden odcinek, ale nie wiem. No, będzie jeden i to jutro właśnie będzie Clash Royale i z Geometry. Tak zrobię. Tak 80% Clash Royale i właśnie tam to 20% właśnie to będzie to Geometry. No niestety, jak widzicie, ja nie trafiłem. No bo ta Max by mnie i tak dobiła, <laughs> chociaż mogłem tam. Chciałem ją potem pobiec po piłkę, ale niestety to mi się nie udało. Dobra. Teraz wezmę sobie tą piłkę. Dobra, tam ta Piperka. Oni mają Piperkę, czyli myślę, że mamy wina, bo tak jakby oni grają w dwójkę. Dobra, biorę sobie tą piłkę i o! Dużo tutaj zrobiłem. Słuchajcie, bardzo dużo tutaj zrobiłem. Dobra, niech mi Brock poda. Ja nie mogę. No i Brock, i widzisz. Ja nie mogę, co ten Brock zrobił? Ta Penny wziął piłkę i... No i właśnie tracimy bramkę. No i tracimy bramkę przez tego Brocka głupiego. Widzicie. Oczywiście tutaj gadżet mu walę. Dobra. No i przegramy gierkę przez tego Brocka głupiego. Ja nie wierzę, co on zrobił, co on mógł podać. Nie komentuję takich głupich zachowań no właśnie na zadymie. Dobra, lecimy z kolejną gierką i mamy Rico, mamy Kruka. No nie, znowu mamy Kruka, ja wiecie, że nienawidzę grać z Krukami. Dobra, tam jest Daryl. Teraz polecę. No niestety, oczywiście, Kruk jest i widzicie, co oni z nami robią. Jest Kruk, no to wiecie, darmowe ulty, bo Kruk to w ogóle legenda, dlatego może być. Oj, oj, oj. Dobra, zabiłem! Zdejmę farty, dobra, niech mi Kruk chociaż mi poda. Dobra, dobra, to ja sobie zrobię tak. I trafię. El Primo zmarnował chyba ulta. I ja jeszcze trafiłem gola. Dobra, to nie, Primo nadal ma ulta. Więc sobie w nich wjadę sam. Dobra, tam No, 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 no. Mamy wina. Mamy wina i lecimy z kolejną gierką. Na zadymie akurat sobie zagram z tym Rico. A, szkoda. Szkoda, że się nie zgodził. Dobra, więc teraz lecimy sobie wygrać tą zadymę i potem po prostu będziemy grali właśnie w tego Hobzona. Mamy Bo, więc powinno być fajnie. Dobra. Teraz podjadę. Ból. O. Zobaczcie, co ten Bo. On i tak wszystko widzi. Ten ból mu nic nie zrobi, bo... Ojej, ten Spike tam. Dobra, teraz postaramy się go zabić. Właśnie teraz wjeżdżam. Zabiłem i wolę się wycofać, ale żyć. Dobra, to ten ból tam ma piłkę, dobra, ten Bo zabiłem. I oczywiście pójdę zabić Bula. Teraz jadę. Dobra, ten ładny Jackie. Dobra, M tam wpadła w miny, dobra. Idziemy sobie na M. Dobra, leży, musimy blokować. Podaj piłkę. No i mamy. Jak widzicie, mamy pierwszego gola. I już teraz lecimy strzelić właśnie tego drugiego, dobra. Gdzie ten ból? Gdzie ten ból? I teraz zobaczcie, co robię. I widzieliście? Kopnąłem piłkę ultem i poleciałem tam właśnie tym moim Star Powerem. I dzięki temu mamy drugą wygraną gierkę. Akurat jak teraz wygramy, to Mortis będzie idealnie odrobiony. No to właśnie będzie dobrze, no bo po prostu nie będziemy musieli już dalej nim grać. O, mamy tego. El Atomico, on jest nawet ładny. Oni mają Tarę, Mortisa i chyba Ems. Tak. No nie wiem, mamy Dynamike'a. Jeśli się uda to ugrać. Dobra, El Primo. El Primo, jak widzicie, gierkę nam ratuje. Tam ta Tara. Dobra, jejaj, Primo, Primo. Dobra, zobaczymy, co zrobi Primo. Primo chyba rozwalił murek. Dobra, ta Tara tam, kurde, ma piłkę. Dobra, jak pójdę po to, jeszcze użyję gadżeta. <clears throat> Dobra, ten Dynamike. Primo nie ma szans na tą Tarę. I ten Mortis po prostu go będzie robił. A na Tarę tam też nie mam szans, na kolejnego ulta. I dlatego po prostu El Primo jest dobry, ale po prostu trzeba nim umieć grać. Teraz Tara wciągnie nas wszystkich na ulcie.
Dobra, ten Dynamike. Dynamike. I widzicie, Dynaskok, najsłabszy Star Power w grze. Tak, jak widzicie, nie polecam wam nigdy grać właśnie tym Dynaskokiem, dobra, jedziemy. No i widzicie. No i widzicie. Sami widzicie tylko, że teraz ten Dynamike powinien podać do Primo. A, Tara już go zabiła. Nie mamy szans, bo jest Tara. To i tak zabije wszystkich. Dobra, chyba, że teraz. Właśnie! Ult oczywiście mi nie wystrzelił, bo po co by miał oczywiście wystrzeliwać? Dobra, tutaj lecimy. Ja bym zabił sobie tą Tarę. Dobra, ona jest przy dobra, tak. I zabiłem wszystkich, ale ta Tara chyba mi strzeli. Dobra. Primo, Primo, niech poda. Ja szybko biegnę i Mortis. I zobaczcie, że Mortis jeszcze przeżył. Niestety przegraliśmy chyba, więc... No niestety. Jezu, jeszcze ten z tym skokiem będzie się teraz bawić. Dobra, się teraz nie dam. I jak widzicie, przegrywamy przez najsłabszy Star Power w grze, czyli Dynaskok. Więc lecimy z kolejną gierką. Mamy Tarę i Max. Oczywiście Tara bez Star Powera, Max też. Czyli prawdopodobnie mamy kolejną przegraną. No. Tam dwa gadżety wykorzystane. I właśnie siadły, dobra. Dobra, teraz ja sobie tam polecę. Bibi. Dobra, zabiłem tą Bibi i chyba strzelę gola. Nie trafiłem! Nie trafiłem! Nie trafiłem! Co ja najlepszego zrobiłem? Nie trafiłem na pustej bramki, Max już się poddał. Przez to właśnie, że nie trafiliśmy. No niestety. Ale teraz mamy szansę. Co to było? Tam bardzo ładnie miałem piłkę, ale tam ten ult mój, no to ten strzał z ultem ten był taki śmieszny. I oj, ta Tara tam co zrobiła. I ja znowu lecę. Ale niestety robi mnie ten Mortis. Dobra, Max go porobił. I zobaczymy, idzie Bibi z piłką i zobaczymy, może coś tam zrobi. Dobra, tam jest Spike. Dobra, Tara. Ja tam tutaj będę Bibi gotował. Ten Mortis, jak widzicie, jest ode mnie lepszy, bo on mnie robi. Ale chociaż oni sobie z nim dają radę.
Dobra, jak widzicie, po moim teamie oznacza to, że Star Powery nie mają znaczenia. Najważniejszy jest oczywiście tutaj skill i umiejętność w grze. Dobra, tam Bibi niestety przejęła nam piłkę. Dobra, M. No i widzicie, ten Mortis tak jakby był, tak jakby na Mortisie, widzicie, on ma większego ode mnie skilla, czyli dostaniemy się właśnie ratuję się ultą. Dobra, ja leży. Tam jest Mortis, dobra, wolę sobie wziąć ulta. I przeżyć przede wszystkim, dobra, ten Spike tutaj będzie wychodził, dobra, Spike, dobra, Tara tam go porobiła, dobra, teraz ja wjeżdżam tutaj, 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 podaję tam im piłkę, Mortis ma piłkę i teraz właśnie się będzie toczyło, kto to wygra, jest nadal 0-0, gierki zacięte, oj, Mortis Tarę porobił. Mortis, jak widzicie, porobił Tarę. Dobra, ja mam piłkę, czyli mamy szansę. Tutaj wielki błąd Bibi. I mamy, widzicie, błąd Bibi, nie zdążyła podać, ja wziąłem piłkę i jak widzicie, wszystko potoczyło się przez jeden błąd. Widzicie, jeden błąd może rujnować całą grę. Otwieramy Megaboxa i lecimy z Hotzone'em. Dobra, zobaczymy, może coś wyleci. Nie. 207 punktów do Colette i token Doubler. Jeszcze już nie dużo do wymaksowania. Na 45 stopniu na pewno będziemy się mieli na maksa. Chyba że nawet już tutaj, na tym Big Boxie. Ale nie wiem, dobra, lecimy z Hotzone'em. My sobie weźmiemy taką postać może. A weźmiemy sobie może Gale'a. Weźmiemy sobie Gale'a. Tak, weźmiemy sobie Gale'a. Weźmiemy sobie Gale'a. I zagramy sobie Hot Zone'a z klanowiczem naszym, czyli GOP Kronimek. Oczywiście pozdrawiam go, jeśli to ogląda. Dobra, gramy tylko, niech sobie weźmie, nie wiem, no na przykład załóżmy, żeby tutaj właśnie sobie wziął. Niech weźmie Barleya. Dobra, właśnie tutaj niech weźmie Barleya, sobie tutaj wezmę Gale'a i lecimy tutaj z gierką. Na Hot Zone. On tutaj bierze już, dobra, wziął Spike'a, czyli może grać Spike'iem, ale jak widzicie, dobra, wziął Barleya i lecimy z gierką. Muszę dodać 100 tysięcy, to będzie właśnie. Właśnie niestety muszę dodać 100 tysięcy damage'a, dobra. Postawimy sobie teraz obrażenia. Okej, żeby tutaj zobaczyć. No i niestety Dynamike będzie nas tutaj obijał i widzicie, niektórzy bardzo dobrze grają właśnie Dynamike'iem. Dobra.
Dobra, teraz mój widz mi pomógł, jak widzicie tutaj przejąłem tą strefę. Czyli tak jakby już, dobra, oni tą przejmą, a my przejmiemy tą. Dobra, Spike, dobra, finał. Dobra, mamy ulti, więc mogę wjechać i niestety giniemy, ten Colt chyba też. Dobra, ten Barley tam robi. Nasz. Jak widzicie, wróg przejął strefę. Ten Colt tam ma. I teraz musimy niestety ich tam docisnąć i przejąć. No właśnie, pozabijać i chyba mamy rip, ale trudno, bo moja postać nie może zadawać damage'a. No niestety mamy rip, nie wiem, 20 tysięcy. 20 tysięcy zadaliśmy, coś takiego. 6 tysięcy tylko, o Boże! Na pewno nie Gale. To nie może być Gale, słuchajcie. I to nie może być Gale, tylko 7 tysięcy obrażeń, więc ja zamienię sobie postać na przykład na Tarę. Zagramy Tarą. Czyli zaraz portal czarny portal, żeby ten cień wychodził z portalu i to może by kogoś właśnie poobijał. Więc lecimy z kolejną gierką. Mamy O! Powinniśmy wygrać według mnie, bo mamy Spike'a. Kurde. Znowu zamiana. Zobaczcie, znowu Dynamike. Ale ten już tak nie ogarnia bardzo jak tamten. Dobra, odzyskujemy powoli procenty, mamy już remis. Nie, to jest tylko ten Tick stoi, ale na spokojnie udaje się go zabić, dobra. Dobra, ja tam 6 damage'a. Penny. Dobra, ale pięknie. Dobra, ten Spike tylko goni przed tym nubem, dobra. Teraz Penny. Dobra, ten cień tam już obija. Jak widzicie, bardzo dobrze prowadzimy, ale teraz ten Dynamike niestety i wyrzuci ulta. No i z tym Dynamike'em nie mam szans. No i niestety właśnie już tamten Spike już przejmie, a ja z Dynamike'em nie mam niestety szans, bo on tutaj będzie stał i teraz wyrzuci właśnie. No i to on chyba o mnie nie wie. Dobra, leży. I tamten Tick też. I dobra, więc ja teraz szybko tu idę sobie ich poobijać. Dobra, tornado rzucam. I dobra, może... Kurwa.
Dobra, ja jeszcze pobijać trochę, no niestety. No, mamy w sumie już wina i bardzo się właśnie cieszę. Mamy wina i po prostu się kręcimy. Drużyna przejęła gorącą strefę, koniec strefy. Obstawiam 20 tysięcy obrażeń jakoś. No i właśnie tak mamy. Dobra, w tym odcinku zrobimy sobie 50 tysięcy obrażeń i 50 tysięcy zrobimy sobie w następnym, chyba że po prostu zrobimy cięcie i widzimy, poczekajcie, widzimy się po cięciu. I słuchajcie, mamy już kolejnego wina, czyli zobaczymy sobie 21 tysięcy, dobra. Więc lecimy z kolejną gierką. Dobra, witam was po cięciu. Dzisiaj jeszcze musimy zrobić 7000 obrażeń. Bardzo dobrze idzie. Jeszcze 7000 obrażeń. Tam kilka gierek przegraliśmy. Więc lecimy tak jakby z szóstą gierką, tak jakby. Więc dobra, lecimy, mamy bóla, musimy zrobić 7000 obrażeń, czyli na pewno to zrobimy. Może akurat tą ostatnią gierkę na odcinku wygramy. Dobra, tam mamy Bea. Dobra, trochę obrażeń. I będziemy sobie stali, może zabijemy tak o. Dobra, tam idzie. Leży, dobra. My się tak zobaczcie, że z tymi strefami zajmujemy. Dobra, tam ten cień został. Ja dobra, tam tak leży. Czyli dobra, to tam Maxa. Ten ból został w tej strefie. Dobra, i jak widzicie, zabił go ten cień. Mamy wina, dobra, i jest właśnie spoko. Dostałem. I zobaczcie, cały czas. Ale błąd zrobiliśmy, został sam Max. Wróg, jak widzicie, przejął strefę, my musimy iść tam. Dobra, niech oni właśnie tutaj przyjmują tą. Dobra, my tutaj rzucamy ulta i zabijamy. Dobra, drużyna przejęła strefę. Zobaczymy, dobra, tam ten Frank, może ten cień tam zabije Franka i mamy wina. Mamy wina i chyba kończymy misję. Tak, dobra, mamy już misję ukończoną, czyli odbieramy to i poczekajcie, jutro zostanie 400. Nie wiem, czy jutro to odbierzemy, ale po pierwsze jutro będzie odcinek z Clash Royale, więc zapraszam was do odcinka z Clash Royale. Giopek Kronimek, jeśli to oglądasz, to serdecznie cię pozdrawiam. Dziękuję ci za gry, w których zagrałeś właśnie ze mną w odcinku. Dobra, więc na tyle z tego odcinka. Jutro będzie odcinek z Clash Royale, tak gdzieś o 15, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.